Jeszcze przed godziną dwunastą w nowy rok kilkuset mieszkańców naszego miasta zgromadziło się pod pomnikiem Czynów Polaków. Cel był jeden – wbiec zdrowo i z radością w nowy dwa tysiące trzynasty rok. Tegoroczna edycja biegu miała jedną zasadniczą zmianę. Odbyła się niemal w centrum miasta, a nie jak dotychczas przy Jeziorze Głębokie.
W tym roku została przeniesiona z Głębokiego tutaj na Jasne Błonia pod pomnik Czynu Polaków. Myślę, że, że tutaj bliżej miasta trasa też jest bardzo dobra, na pewno, na pewno ta zmiana wyjdzie na dobre.
Bieganie staje się coraz popularniejszym sportem w Szczecinie, a jedną z ulubionych tras są niewątpliwie Jasne Błonia. W nowy rok Szczecinian do biegania nie trzeba było zachęcać.
To jest już tradycją tutaj w Szczecinie bieganie, bieganie w nowy rok. pierwszego stycznia. Tutaj widać, zawodnicy przychodzą, przychodzą prosto z imprez nowy, z sylwestrowych. Taka tradycja się przyjęła. Ogólnie bieganie jest bardzo popularne teraz w Szczecinie. No i również pierwszego stycznia podtrzymujemy tą tradycję.
Najstarszy zawodnik startujący w biegu miał, uwaga, siedemdziesiąt osiem lat i jak mówi, w biegu noworocznym bierze udział już od ponad dekady. Kondycji mógłby mu pozazdrościć nie jeden młody biegacz.
Służę własnym przykładem, że no trzeba biegać, to się dożyje długich lat. No to jest najważniejsze, nie? Nie biegnie się na jakieś tam specjalne czasy, ale celem no, spotkania się, porozmawiania, jak minął stary rok.
Jako że nowy rok od Sylwestra oddziela kilka godzin, niektórzy na Jasnych Błoniach odczuwali jeszcze skutki nocnego świętowania, inni mieli nawet jeszcze odświętne balowe stroje.
To jest bardziej odświetnie, tak? Dla Sylwe- dla, z okazji Sylwestra. No, chcę, żeby to przyniosło mi szczęście na następny rok.
I wygoda tu nie miała żadnego znaczenia.
Na pewno będzie, ale na razie nie zależy mi na wygrywaniu takich biegów, jak ten bieg sylwestrowy.
Trasa biegu noworocznego to łącznie pięć kilometrów, dwie rundy po dwa i pół kilometra. Start przy pomniku Czynu Polaków. Trasa ta nie była straszna dla noworocznych biegaczy. Dlaczego zdecydowali się właśnie w ten sposób przywitać nowy rok?
Dzisiaj biegamy. Myśmy odsypiały. Ja po drugiej się położyłam, nie mogłam zasnąć, bo myślałam już o biegu. Więc chętnie dzisiaj biegnę.
Chyba postanowienie noworoczne takie jakieś, żeby od pierwszego coś zacząć robić innego. No i dobra okazja, fajnie, że coś takiego jest zorganizowane. Mam nadzieję, że to będzie cykliczne, bo człowiek przynajmniej się zmusi pierwszego, żeby wstać wcześniej i coś zrobić.
pięć kilometrów myślę, że nie jest problemem. Problemem może być no właśnie wczorajsze imprezy czy coś takiego, tak yy, lekka niedyspozycja, ale pięć kilometrów to nie jest yy, problem.
Dla uczestników biegu przygotowano pamiątki, a dla zwycięzców puchary. Kolejny bieg noworoczny oczywiście w dwa tysiące czternastym roku.